Tak. Jestem prześwietlony. No ale chuj. Chuj tam potem to ustawię. Chyba że tamtą zgaszę. No kurwa! Czy nie mogę? Tak jakby górny zapalić? Jeszcze raz full screen. Nie no, ale to teraz tak... Gdzie Antek? Jak to gdzie Antek? Tutaj jest Antoś. Dobra. Niżej kamerka, ale to ja wam mogę pokazać, patrzcie. Muszę ją zgarnąć stamtąd. Pokażę wam konstrukcję. <clears throat> Uuu, la la. To jest moja konstrukcja ze styropianu po monitorze. Jest kurwa wysoko, co? A monitor jest tutaj. A, bo nie mam gdzie go zamontować. Chce ktoś monitor? Za darmo? O, tu jest kurwa dziura. Nie wiem kurwa o co chodzi, ale chyba rodzice wyjebali temu dziecku, co tu poprzednio mieszkało, szybę, żeby mu jedzenie przez to podawać, żeby nie mógł wychodzić. Siedzę w Elohell po prostu. Dobrze, ale te 10 śmierci nie ma znaczenia, mam wam powiedzieć. 10 śmierci to tak prawie jak 9, a 9 to prawie jak 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, czyli prawie mam 0 śmierci. Na żółtej piżamie się wygrywało wszystko zawsze. Dobra, zaraz wracam, guys. <clears throat> Możecie popatrzeć na mój tył.
Hey, yo, what's good, Team Backpack? This is The Cypher, produced by DJ Premier. Funk Volume, let's get it.
No smite, żeby mieć itemek do dżungli, a Knis na czarma. Proste. Chyba sobie jaja robisz. <laughs> Ja pierdolę. Mogłem to zesmajtować i wziąć, ale chuj. Po blue będziemy mieli szóstkę, to pójdziemy na topa. No, zdejmujemy go raczej. Nowe konto. No po prostu na Mastery tydzień nie gram, bo tam mi szuka gierki pół godziny w Challengerze 800 LP. Pozdro.
Patrzcie na to teraz. Kurwa, heal me, co? No, nice. Maestro. Aj te mechaniki. Mechaniki, zapryki. Już wracają umiejętności. Myślę, że to dzięki temu treningowi, który wykonałem przed chwilą. Chyba go powtórzę. O, Kamehano Dojutsu! Dobra, czy jesteśmy w stanie najebać takie Yasuo? Z palcem in the ass. Tylko niech wejdzie w krzak. Ja pierdolę. Nienawidzę tych pajaców na Yasuo bez kitu. Powinien być karanie grzywną 15 zł. Zagranie Yasuo w każdej gierce. Przycisk. Patrzcie. Skarb życia Muszyna. Aloe Vera King. Cała szklana jest zerowana. Gocha, Gocha, dawaj tutaj. Menelico. <clears throat> To jeszcze pomieszczać. Cała szklana jest walona. Ulala. Lala. Czekajcie, ja miałem jakiś problem, tak? W gierce bodajże. Tylko nie pamiętam jaki. A, dobra, już wiem. Odpowiednia pozycja kamery. Kamerki. Może grafika. Tutaj ja się boję, że zaraz mi wyskoczy jakieś ten. Seks ruchanie 6-9. Dobra, pójdę tam tylko po to, żeby nic nie zrobić. Właśnie. Chuj wam w dupę, no co ja się wam będę tłumaczył. Nie podoba się to, wypierdalaj, Boże Święty. Hejter hejtuje, życie wypalam jak papieros, który jaram, elo, pozdro, siemano, gitara, walona, rap. Tu jutro nie piję, jestem normalny chłopak. No ale to i tak go nie zabijemy z tym ultem. Już wolałem tego Ziggsa polować, tylko tu pewnie jest Twitch i Blitzcrank obok. I zaraz będzie... Hello, it's me! Będzie ustrzeliwał z karabinku. Kurwa, co jest? Ja pierdolę, jak zgolemiłem. Myślałem, że mam dasha, nie miałem dasha. Rozumiecie? Myślałem, że mam dasha, nie miałem dasha. Miksuję ci jak pasza. Co oznacza tired? To jak cię tir przejechał. Tak jak GTA jest wasted, to jest tired. Skapny. A sam w nią gra, haha, BK69, lot sex.
Dobra, wyjebie się, ale dla dobra ogółu. Co on robi tym Vel'Kozem? Nie wiem, no. Typ nie zdał egzaminu praktycznego w swoim technikum mechanicznym. Tak bez kapy. Dżungla. Dobrze, znowu dżungla. Niech szybko. Fast champion select. Please gotta go to toilet. Or I will shit myself like Rafatus. Zagadka. Jak można słuchać Nicki Minaj i Rae Sremmurd? Nie, to chyba trzeba mieć naprawdę. O. Trzeba mieć chyba chuja w uszach. To nie? Zgodzicie się ze mną?
That gun no reload. Ooh, ooh. Now she want fuck with my crew. Cause the money come all out the roof. Got a Rari, that bitch got no roof. Wait, what kind Rari? 458. All of these niggas.
Od czego on jest? Kurwa no, jakiś Bartek to ja no. Pierdolony pajac, kurwa, clown. Nie, kurwa, po prostu no nie, no kurwa se zmieniam muzykę, żeby ci kurwa ty polska jebana cebulo. Patrzcie, bo wiecie co, Z z double buffem, bez erki. Patrzcie. Double buff na Zedzie, wyobraźmy sobie tutaj dwie kule, tak? Tutaj czerwona i niebieska, double buff. I bez erki. Zaznaczmy, o kurwa, jaka ładna erka, powinien zostać kaligrafem. Nie ma erki. Uwaga, co się dzieje teraz na midlane? Stoi Ahri i stoi Z, tak? Z. Nie wiem, czy wiecie, ale Z z double buffem osiąga 600 range'a z autoataku. Spowalnia Ahri o 99%. <clears throat> I Z ogólnie używa teraz W, przyciąga się i bije tą Ahri, bije ją, prawda? I ta Ahri, Z zabił Ahri w mniej więcej 8 sekund. Dobra, ogólnie matchup na Yasuo nie jest trudny, powiem tak. Dobra, potkę sobie odpalił. Trójkę trzeba bić. Ace'a Proki. Dobra, mogę go już napierdalać. Maestria. No i tak kończą pajace na Yasuo. Nie wiem, no typ nawet tajmuje tego Windwalla jak jakiś kaleka, a i tak te beczki zgarnia, nie? Śmieszne to jest dla mnie.
Ja pierdolę, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, kurwa. Report me. Thanks. Jak się wyłącza streama? Kurwa. Ej, poszedł mi, widzieliście? Naokoło mi poszedł Gragas. A tak to miała maskę za darmo. No leżała na ziemi i mówiła weź mnie. Zeszmać mnie. Lubię, jak ciągniesz mnie do włosów, mówisz do mnie suko. Bez kitu było tak. Kurwa, już mogłem pewnie ze 100 razy wejść, co? Nie da się bić w klipach. No nie da się. Ulala. No kurwa, zablokował mnie! Widzieliście to? Typ mnie zablokował. Zablokował mnie i Graves złapał Autosa. Jeszcze nawet mnie nie wyleczył chyba. Ja pierdolę tych ludzi. No. Zadymeczki. Ale totalny spontan. Boże. Ale dymy, zobaczcie to. Ja pierdolę, jaki śmieszny plancik. Obyśmy nie spotkali tutaj Gravesa. Hura, nie ma go, mamy golemy za darmo. Haha. Mamy za darmo golemy. <laughs> Ale jazda, brum brum. Ja pierdolę. Ale się świetnie bawimy, co? <laughs> Właśnie, dlatego oglądacie tego streama. Dla takich spontanicznych urywek. Dobra, Eliska, masz tam free fraga. Nie wiem, kurwa, nie wiem, nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego, po prostu mi się nie chcesz grać. Double buffek może dla Martineza Majkuteza? Do niego do końca, to mnie. <clears throat> No niestety. I like it. You can go up, Elise. Thanks. <clears throat> Trzymam ich, dawajcie, panowie. No trzymam go, kurwa, dawaj tu. Don't surrender, guys, we can still win this. Very easy. Just don't give up. Don't give up, don't give up, don't give up, no, no, no. Zamknij mordę tą liską, śmieciu jebany. Spróbujemy tego Lee Sina zabić. Jak zdobędziemy presję w dżungli, będzie łatwo. No, don't mind me, I'm just getting your exp. Don't worry, bro. Dobra, idziemy po tego Lee Sina, bo to jest free frag. On leży na ziemi, mówi, zabij mnie, kurwa, wyruchaj mnie ostro w kakao. Ja mówię, no dobra, man. Ta Eliska miała więcej niż 2 IQ. Ale więcej niż 2 IQ to 3 IQ, a on tyle nie ma.
Good job, I saw that. Sorry for my bad English. I went too close, I went too close and they caught me off guard. My bad. My bad, I'm going to note to write it down in my notepad to not make this mistake again. Dobrze, lecimy dalej. I szepcze. Ej, ale to... Czemu on oszukał? Nie oszukuj widzów.
No what the fuck, o co chodzi?
<laughs>
To oni piszą.
Ziomeczki, co się dzieje? Sorry za mikrofon.
Pozdro, Diac.
345 osób! Co? Zostawcie suba, ziomeczki, proszę was, zostawcie suba. Chociaż 500 subów dobijemy.
No matko, jaki rekord.
500.
Daniel V2, nowa nadzieja.
Ile osób?
Już sobie oglądałem teraz.
O, oni wolą tak. O giveawaya.
O Boże.
Nie jednego, tylko 80 kolego było.
406 osób robimy giveawaya, ziomeczki.
Nie słychać.
Ej, bo ludzie zamiast zrobić jakąś zadymę czy coś, zatrzymać widza, to błagam, kurwa, dajcie mi suba, błagam, bo mój kot umrze przez to, proszę. Przepraszam, bo stream był taki chujowy wczoraj, ale mi kot umarł. Proszę, ja już nie wierzę, lubię się nad sobą użalać, błagam, ja potrzebuję tych subów. <laughs> Ja pierdolę, ja nie wiem, oni tylko czytają czat i tak. Fajny głos, dziękuję. O, dziękuję, dziękuję. O, naprawdę? Mam fajnego chuja? Dziękuję. A masz długą pałę. Dziękuję, dziękuję. O, fajne włosy, dziękuję. Jaki model okularów? Dziękuję. <laughs> Nie kumam, na czym polega ten stream. Witam wszystkich z powrotem. 1300 widzów uszczuplało, ale to mnie nie martwi, bo dla tych, którzy zostali, mam niemałą niespodziankę. Nie no, żartuję. Kurwa, poczekaj na komendę, nie się obracasz jak idiotka. Dobra, widać się? Widać się. Dobra, chodź. Meczka, obrót. Poproś ładnie. Jebane jest, co? Poproś ładnie. Brawo dla pieska! Klaszczemy dla pieska! Brawo! Brawo! Brawo, piesku!